Znajdujemy się w bardzo ciekawej zabytkowej alei, przez którą przechodziło trakt, gdzie mieszkańcy Księżego Młyna spędzali swój czas. Naokoło znajdują się piękne zabytkowe lipy pamiętające czasy budowy osiedla. Natomiast dzisiaj to miejsce przywracane jest z powrotem do życia.
Nowa aleja będzie poprowadzona przez środek obecnego trawnika. Będzie to nawiązywało do założeń przedwojennych. Warto zaznaczyć, że po bokach zrealizowana zostanie wybrukowana droga jednokierunkowa. Wzdłuż samego trawnika będą powstawały również nowe niskie nasadzenia, które uzupełnią całą koncepcję.